Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem w odcinku interwencyjnym, a co takiego będzie się działo, to zaraz dowiecie się w dalszej części tego odcinka. Już można się wiele podomyśleć po tytule i po tym, co widzicie za mną. Ale tak Wam powiem tylko tyle. Jeśli nie macie w życiu zbyt dużo problemów, proponuję zasiać sobie sporo rzepaków. Zobaczycie, jak diametralnie Wasze życie się zmieni. Zapraszam na nowy odcinek. Co my mamy tutaj przygotowane? Już Wam pokazuję. Jak już widzicie, zabieg na robaka. Robaka, który trochę mnie oszukał. Pokażę Wam na polu, o co chodzi, co mnie trochę zmyliło. Zabieg spóźniony, interwencyjny i jest spóźniony co najmniej o tydzień, jak nie więcej. Także no, z rzepakiem nie jest najlepiej. Ale tak jak mówiłem, nie macie problemów, siejcie dużo rzepaku. Co robimy? Asset i cyperkil. Standardowe takie środki na walkę z pchełką, walką ze śnietką, coś takiego. No jest po prostu mszyca jeszcze w dodatku. Tylko co mnie zmyliło, rzepak jest nierówny, bardzo nierówny, bo nierówne wschody były, ale to nie tylko u mnie, w całej Lubelszczyźnie wszyscy borykają się z tym problemem. Znaczy, no nie wszyscy, w większości. Bałem się, że narobiłem szkodę sam nawigatorem i metazaneksem. To mnie zmyliło, bo myślałem, że powstały przypalenia na liścieniach, bo wjazd był, no był konieczny już wjazd, bo część rzepaku już kształtowało trzeci, czwarty liść, a w niektórych miejscach liścienie wychodziły. Ale to teoria. Ja Wam to wszystko wytłumaczę na przykładzie, na miejscu już. A więc zestaw standardowy na dłuższe wyprawy, na większe pola. Opryskiwacz plus Mauser 1000 litrów zatankowany, który opryskiwacz sam wiadomo będzie się tankował z Mausera. Także zapraszam, ruszamy z nowym interwencyjnym odcinkiem w rzepaku, no bo tutaj jest zagrożenie już plantacji, jedna działka, ocenimy ją sami, wydaje mi się, że no na granicy likwidacji jest nawet, ale to zlustrujemy już na miejscu. Dobra, podłączyłem zestaw, żeby się tankował z Mausera, pięknie idzie. 1700 obrotów, 600, tak jak przy opryskiwaniu, około 10 minut 600 litrów będziemy mieli zalane z Mausera. A teraz przenosimy się na pierwszą działkę i już pokażę Wam, o co chodzi, chociaż ta działka nie jest najgorsza. I teraz popatrzcie, rzepak, który poschodził wcześniej, jest ok, nic się takiego nie dzieje z nim, wiadomo, jakieś tam przebarwienia. Nawet pchełka go mocno nie wpierdziela. Problemy zaczynają się z rzepakiem, który poschodził później. Ten, widzicie? Ja na początku, widzicie, co się z liścieniami dzieje? Okej, ten już jest większy, może liścienie usychają. A teraz patrzcie na to.
Ja na początku zaczęło się to od tego, że to na liścieniach tylko zaczęły pokazywać się plamki takie i myślę, kurczę, no jakieś przypalenie wyszło, nie? Bałem się, że zrobiłem to nawigatorem i metazaneksem, tak jak mówiłem. A przerwę i pokażę wam teraz tutaj, patrzcie. Patrzcie na malutki rzepaczek, co wychodzi, widzicie? A teraz popatrzcie na zboże, samosiewy, już jest zabieg zrobiony labradorem. I zobaczcie, co ten. Chwasty oczywiście ładnie bierze. Tylko że rzepak, wiecie co jest z rzepakiem? Jest po prostu mszyca, pchełka i śniadka. Śniadka czy coś takiego jeszcze jest. Gdzie nie tu gniatarz się pokazywał, ale nie ma go ten dużo. No tutaj to wiadomo, pchełka, ale to nie jest jakaś szkoda taka, co mogłoby zaskoczyć. Teraz zobaczcie, co się dzieje z młodym rzepakiem, który schodzi. Czyli duży jako tako sobie radzi i on ładnie idzie. Ten, co poschodził na początku, zobaczcie, robi się ładny, tylko ten w ogóle nie chce rosnąć. Mszyca, która jest tutaj, pchełka i inne dziadostwo powoduje to, że wysysa wszelkie soki z tego rzepaku. No i po prostu rzepak nie rośnie. Ten duży przeszedł to, przetrwał, obronił się i daje radę. I teraz, moi drodzy, robimy zabieg dzisiaj. Dzisiaj mamy 3 października. Robimy zabieg spóźniony co najmniej o tydzień. Tydzień temu powinien być rzepak pryskany od robaka. Tydzień temu została zrobiona diagnoza i o zgrozo przez ten tydzień. Zimno to zimno, zabieg na robaka nie jest tak podatny na przymrozki, ale dzień w dzień padało, nie było możliwości wykonania jakiegokolwiek zabiegu, moi drodzy, a więc mamy co najmniej tydzień spóźnienia. Ten duży wystrzelił, ale spróbujemy go uratować i zrobimy taki myk, którego jeszcze ja w rzepaku nie robiłem, ale wiem, że ludzie to robią i to przynosi efekt, czyli jutro. Dzisiaj mamy koło godziny 11, robimy zabieg, jutro 24 godziny mija, wjeżdżamy tylko, aby rosa trochę obeschła i wjeżdżamy, moi drodzy, z saletrosanem. Dokarmiamy rzepak w ilości około 100 kg, będzie to jakieś 26 kg w czystym składniku. Do 40 proponują doradcy, znachorzy, chłopaki na EU nawet nawozy, to ostatnio oglądałem, to też mówili, że śmiało do 40 kg w czystym składniku można wjeżdżać, więc jeszcze to zastanowię się, bo to wychodziłoby 150 kg na hektar, to by wychodziło właśnie coś około 40, ale to może być trochę przydużo. Obawiam się formy saletrzanej w saletrosanie, gdzie tam jest mniej niż formy amonowej, ale to powinno mu dać powera. Ta plantacja nie jest najgorsza, tutaj my to wyjdziemy stąd, ale jest jedna działka, z której obawiam się, że będzie ciężko wyprowadzić ten rzepak. Tutaj no widzicie, co się dzieje. No to jest po prostu, skręca liście, wyssane są soki, ten rzepak bladnie, żółknie.
Czy żółtaczka? Moim zdaniem nie ta rzepakowa. Fungicyd mamy przygotowany razem z borem, ale moi drodzy, żeby zastosować tutaj bor, no to my musimy mieć jakieś liście. Okej, tutaj bor jak najbardziej. Dokarmimy go w tym miejscu borem, ale tu, co my tutaj zrobimy tym borem? Jak co my na takim rzepaczku zrobimy borem? Ten bor po prostu pójdzie nam w glebę, na ziemię, nie pójdzie w liście, bo i tych liści nie ma. Więc pierwsze musimy ten rzepak dać mu powera, podgonić go i dopiero wtedy wjechać z borem, bo teraz zabieg z borem nie miałby, znaczy on sens miałby, bo na pewno by ten rzepak pobudził, ale ile my byśmy tego boru zmarnowali? Moim zdaniem 50-60% boru poszłoby bez podstawy w ziemię. A więc tankujemy i zaczynamy. Tak, mikstura przygotowana, cyperkil 70-75 ml na hektar. Opryskiwaczem robimy 3,5 hektara, czyli daje nam to dwie setki, tak plus minus 2,5 setki daje nam cyperkila na taki opryskiwacz i 200 gram asset. Asset 200 gram, w opakowaniu mamy 600, czyli na 3 hektary, czyli 100 gram sobie odważamy jeszcze na wadze, 700 gram asset plus 2,5 setki cyperkil. Taką miksturę właśnie dodajemy do opryskiwacza, który już się prawie zatankował. Ja wam tu gadam, gadam, a tu mamy czystą wodę nalaną, teraz włączam mieszadło i będziemy mieszać, ale pojedziemy na najdalej na działkę, to przez drogę nam się ładnie trochę jeszcze wymiesza to wszystko, także tankujemy to do opryskiwacza, moi drodzy. No i cóż, ruszamy w pole i zaczynamy pryskanie. Jesteśmy właśnie na działce, co jest najsłabsze. Wschody były słabsze, ziemia jest może słabsza, ale no co z tego, jak to samo rzepak, który już powinien budować czwarty, piąty liść, liścienie pousychały. No nie wygląda to dobrze, ten trochę gdzieś przetrwał. To tutaj jeszcze <laughs> widzę jakaś zwierzyna go, kurde, molestuje, masakra. No rzadki tutaj jest, to znaczy rzadki. On może nie jest aż taki rzadki strasznie, no po prostu jest rzadsza obsada, ale gdyby te liście się porozwijały, ten krzaczek miał powiedzmy, no tutaj chwasty ładnie widać bierze, no ale kurde. Obawiam się o tą działkę, to jest najsłabsza działka z rzepakiem. Pole ogólnie jest też słabsze stanowisko, bo to taka dzierżawa, co gdzieś tam rok temu wzięta, no trochę ogólnie działka fajna, tylko no wyjałowiona trochę, jak to niektóre dzierżawy, no.
I pszenżyto tutaj sobie dało radę, bo było ładne. Po 6 ton nam pszenżyto podeszło tutaj. Ale no z rzepakiem może być problem, a tym bardziej jeszcze jest choroby, tak jak no widzicie. To jest to samo, to na wszystkich działkach, to nie tylko tu. Ogólnie szału z tą plantacją nie ma, najsłabsza jest. Zobaczymy, będziemy walczyć, będziemy już teraz, nie można odpuścić. Jak to się mówi, ani kroku w tył. Idziemy już na całego do upadłego, <laughs> najwyżej po prostu poniesiemy straty, ale odpuścić już nie można. Teraz już nie można odpuścić. Tak to wygląda. Także odpuścić nie możemy, będziemy walczyć do końca i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest szansa, że... Znaczy tamte działki moim zdaniem uda się wyprowadzić na nawet normalny plon, tam jeszcze nie jest nic straconego. A ta działka, nie wiem, tu może się okazać, że spóźnienie zabiegu było gwoździem do trumny dla tego rzepaku, no ale nie mówmy hop, dopóki się nie przeskoczy, wszystko jest możliwe, zależy od warunków atmosferycznych. Zobaczymy, teraz dostanie strzała azotu ten rzepak. Jest szansa, że może się uda, może się nie uda. To jak zwykle w rolnictwie, także nic nowego, po prostu dużo więcej na głowie mamy i dużo więcej zagadek, jeśli mamy sporo rzepaku, bo jeszcze jest tam niewielkie ilości sporadyczne, no to wiadomo, pal go licho, nie? No a tutaj to są koszty, to są ogromne koszty, każdy hektar rzepaku wyprodukowanie to jest między 3 a 4 tysiące, no to łatwo sobie policzyć, jakie to są koszty, żeby właśnie ten rzepak doprowadzić. I tak jak mówiłem chwilę temu, nie wolno już odpuścić, to jest już gra na całego, bo teraz no co, odpuścimy i na wiosnę co, będziemy sypać azot jak głupi z nadzieją, że może coś się uda? No nie, teraz jak odpuścimy, to już jest po zabiegu, to trzeba zakładać pług albo agregat, orać i siać jeszcze pszenicę, a no nie, moim zdaniem nie kwalifikuje się ten rzepak jeszcze do przesiania, jest słaby, ale nie jest taki, że trzeba go już orać i siać coś innego. Będziemy walczyć o to, żeby go uratować i żeby wyprowadzić tutaj jakiś sensowny plon. Dobra, rozkładam lance i zaczynamy. No i tak ta działka wygląda z kabiny operatora. Wygląda on tak, jakby po prostu nie powschodził z ciągnika, tak to właśnie wygląda. Jak się chodzi bezpośrednio po polu, to po prostu widać, że ten rzepak poschodził, tylko nie rośnie, on w ogóle nie rośnie. To, co poschodziło jako pierwsze, jako tako daje sobie radę, a to, co poschodziło później, no w ogóle nie rośnie. No i mam nadzieję, że ten zabieg wyhamuje wszelkie choroby, znaczy nie choroby, tylko wszelkie szkodniki i damy mu powera w postaci azotu w dwóch formach, w formie azotanowej i formie amonowej, gdzie formy amonowej będzie więcej, więc w miarę bezpieczne to będzie. W formie azotanowej taki niewielki strzał w tych 100 kg powinien być. No i co? I do tego siarka, niezbędna siarka. I tak jak mówię, powstanie, jeśli się uda, jeśli to zadziała, ruszy w końcu, są prognozowane deszcze.
Więc moi drodzy, no potem po prostu będzie strzał z boru. Tylko, że tak jak mówiłem wcześniej, żeby zastosować bor, musimy mieć rozetę liściową, bo na co my go podamy? Przecież bor nie jest doglebowy. Musimy mieć liście, żeby te liście mogły go wchłonąć. W chwili obecnej bor nie ma sposobu bycia po prostu, no nie możemy go dać, bo to jest bez sensu. Dobra, zawijamy się zaraz stąd, na szczęście taka kiepska działka jest tylko jedna. Teraz przejdziemy na trochę lepsze. Jedna miejscowość, ale właśnie inna działka i już ten rzepak wygląda tutaj inaczej. Tutaj jakoś bardziej jakby się obronił przed tymi szkodnikami. No tutaj już ta plantacja wygląda na chwilę obecną, podkreślam początek października, względnie. Nie jest to jakoś mega dobrze, ale tutaj już tragedii nie ma. Także ta działka moim zdaniem uda się wyprowadzić. Co będzie z tamtą, zobaczymy. Ciężko jest cokolwiek dzisiaj powiedzieć, bo jak mówię, wiele niewiadomych tutaj jest. Ale zobaczymy. Tutaj po sąsiedzku chyba bezorkowo siane. No i też te wschody nie są jakieś nie wiadomo jak równe. Nie wiem, czy to strip-till, czy jakaś uproszczona uprawa. Tego nie wiem, ale no też nie jest idealnie równo, także w ogóle ludzie się tutaj borykają z tymi wschodami na Lubelszczyźnie, to nie tylko ja mam z tym problem. Dobra, bo tutaj muszę sobie odbić do kwadratu i widzimy się gdzieś zaraz. I ostatnia działka, największa, problem występuje tak samo, tylko wydaje mi się, że tutaj po prostu lepsze wschody były na tej działce. I tutaj rzepak jest ładny. Tutaj już nie ma mówić, że jest słaby, tu jest po prostu ładny rzepak. Chwasty tutaj widzicie są porażone, czyli oprysk zadziałał. Samosiewy też nam coś trafia, już nie <laughs> powiem co. I tutaj no tak powinien wyglądać wszędzie rzepak. No porównajmy pierwszą działkę, a tą, no to tam szału nie ma, tutaj jest ok. Ale też problem jest tam, gdzie są małe rośliny. To samo, ten sam problem, tylko w mniejszym nasileniu. Po prostu tutaj rzepak wszedł wcześniej i no i się ten większy obronił. Jeszcze po siewie, po wschodach nie było inwazji, dopiero potem. I tak to wygląda, moi drodzy. I teraz powiedzcie mi tak, wszystko jest jedna miejscowość, około kilometra, półtorej, te pola maksymalnie pooddalane od siebie, te wszystkie działki, a niektóre naprzeciwko siebie, także Także jak ktoś jest mądry i mi odpowie, tego samego dnia siane, te same nasiona, ta sama uprawa, wszystko, wszystko robione tego samego dnia, tak samo stosowane i zróżnicowanie, jakbyśmy mieli różne miejscowości. A tutaj rzepak, no naprawdę aż można się popatrzeć, bo tu on tutaj jeszcze tydzień i tu właśnie też jest problem z tym, że tu za tydzień, jak on teraz dostanie troszkę azotu, to za tydzień możemy już tutaj lecieć z borem, a tam tego nie zrobimy, także tak to, moi drodzy, wygląda. No i tą działkę kończę z tej strony, może troszkę słabiej ten rzepak wygląda, ale na tym polu, no jak mówiłem, nie ma tragedii, chyba najładniejsza działka ze wszystkich z rzepakiem, chociaż z tej strony jest trochę gorzej niż z tamtej. Przenosimy się jeszcze do mojej miejscowości koło domu, sprawdzimy tam rzepak, też 8 km stąd oddalony, ale ten sam problem występuje co tutaj. Też problem ze wschodami, też problem ze zjadaniem przez szkodniki tego rzepaku. A więc wracamy do domu i teraz jeszcze opryskamy tam. No i przeprowadzimy lustrację, jak to wygląda na dość słabszych ziemiach, bo tutaj mamy głównie czwartą klasę, miejscami podchodzi nam pod trzecią, tam na glinie. Akurat w tym roku na glinie mamy ładne wschody dzięki temu, że potem była wilgoć, aczkolwiek ładne, ale no też nierówne, bo na glinie zeszedł później ten rzepak. No i co? I tam mamy u mnie koło domu piątą klasę, ale rzepak nie wygląda tak jak tutaj czwarta, trzecia, a tam piąta może i miejscami nawet do szóstą zaczepia. Powiem wam, za bardzo różnicy nie widać, jeśli o to chodzi. A więc dobra, no rzepak mamy zakończony tutaj. Także możemy się przenosić z powrotem pod dom. No i już jesteśmy w domu. Teraz trochę inną metodą, szybszą będziemy tankować. 500 litrów tylko lejemy, bo... I tutaj mamy o taką strzykawę. Odmierzony cyperkil, asetów sypiemy wszystko. Tutaj znacznie szybciej idzie. No na te 150, na te 1,5 hektara będziemy musieli rozrobić wiadereczko, bo mówię, nie zdąży nam się po prostu. Dobra, wystarczy. Nie zdąży nam się po prostu, zanim nalejemy wody, będziemy mieli już pełno, a to jednak proszę chwilę potrzebuję tego, żeby Żeby się rozpuścić. Dobra, ruszamy już na ostatnie działki. Zaraz będziemy powoli kończyć zabiegi. I tak, rzepak czwarta klasa. Trochę lepszy miejscami. Ten sam problem, poskręcane, powysysane liście. Gdzie większy, gdzie zszedł wcześniej. Poradził sobie bez problemu. Z małym rzepakiem jest dokładnie to samo. Klasa no tu piąta raczej. Tu piąta z tego geoportalu, co obserwowałem. I tak jak widzicie, tak jakby ktoś przypalił go czymś. Pokręcone, zobaczcie. O, to jest to samo dziadostwo tutaj. Dobra, lecimy teraz z tym. No i tak, moi drodzy, tutaj piąta klasa i ten rzepak, no jest słabszy trochę, ale nie ma tragedii też z nim, no nie ma, no. Znaczy ogólnie on szału nie robi, no to nie twierdzę, że nie. Ale myślę, że ten akurat, no po prostu te, które powschodziły rośliny wcześniej, dają radę, a młode stoją w miejscu. I tak jak widzicie tutaj, to nie to, że ich nie ma, że nie wszedł, że był posiany za głęboko. Nie, właśnie był posiany bardzo dobrze. Tylko po prostu to spowodowało po pierwsze mega susza, która była podczas siewów. Zaraz tydzień, półtorej po tych siewach były deszcze i to deszcze konkretne. I część roślin poschodziła mimo tej suszy, bo jak widzieliście, sieliśmy agregatem, wyciągaliśmy trochę tej ziemi wilgotnej, te ziarna nie wpadały w taki popiół typowy. No i one jakoś część tych ziaren wykiełkowała już po kilku dniach, 3, 4. A reszta potrzebowała, co była głębiej, no nie wiem, potrzebowała więcej wilgoci albo czasu. Poszły deszcze, on zszedł, nie zamuliło go, ale różnica w wschodach jest. No i po prostu był nalot.
szkodnika, gdzie interwencja nie nastąpiła w odpowiednim czasie, z mojej winy, z błędnej oceny. No i mamy co mamy, no ludzie, no tak to czasami właśnie wygląda. Nie ma co się już rozczulać nad tym. Trzeba działać, no i wypatrywać efektów, które oczywiście kto śledzi kanał, będziecie mieli udokumentowane. Nie ma co panikować, pamiętacie wiosnę, jak była presja chorób grzybowych pszenicy fenomen. Ja myślałem, że tam będzie 2-3 tony to maks, a pszenica dawała koło szóstki, także wiecie, po prostu no nie zawsze wszystko to jest zdążymy zrobić na czas, ale ważne, żeby no nie przegapić tego i nie odpuścić, machnąć ręką, bo to już jest najgorsze, co możemy zrobić. Ja robię parę przejazdów i zaraz kończymy ten odcinek, no bo nad czym tu już się więcej skupiać. Trzeba jechać kupić saletrosan i ja jutro, a wy w odstępie kilku dni to zobaczycie, będę rozsiewał właśnie nawóz, aby dać mega powera tym roślinom. No i tak mam już opryskiwacz umyty. Opryski zostały zakończone. Perkis nie jest jakoś czyszczony, bo tak jak mówiłem, jest jutro już używany z saletrosanem. Także zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś chce zobaczyć rozsiewanie, dawkowanie. A my co, tutaj opryskiwacz umyty i już zimowe, <laughs> przed zimową przerwą jest C385 myte. No po dość ciężkim sezonie, bezawaryjnie oj tam z małymi jakimiś tam bzdurami. Ale o 80 ładnie wymyta, wyczyszczona. No to jeszcze nie koniec do końca prac, bo jeszcze będzie talerzowany poplon w listopadzie. No i chyba tylko tyle poplon i czekamy na wywóz zbóż. Na wywóz. <laughs> Się doczekamy, bo po tej cenie to kto by to wywoził w ogóle, nie? 680 pszenica. Także co, odcinek możemy chyba zakończyć. Wszystko już dobiega powoli końca pracę. No tutaj ten z rzepakiem taki psikus wyszedł. Czekamy na wschody zbóż i będziemy robić zabiegi herbicydowe jeszcze w zbożach. No i moi drodzy, powoli, powoli, malutkimi kroczkami i zbliżamy się już do końca sezonu, także sezon się będzie kończył, ale my pewnie coś tam wymyślimy, żeby się nie nudzić, więc prawdopodobnie wjedzie przyczepa na remont i odbudowę, odnowę, no różnie to można nazwać. Ale to w kolejnych odcinkach, jeśli ktoś jest ciekawy, proszę o subskrypcję. No i do zobaczenia. Komentujcie, co wy sądzicie o tych zabiegach i jak u was sytuacja wygląda ze szkodnikami, jak rzepak, jak wschody. Zapraszam do działu komentarze. Na razie, cześć.